Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
A zmienił offline screena na koniec? A, mógł zmienić. Na tego prowizorycznego. <laughs> Dobra. Yy... Dobra, chłopaki. Myślicie, że czegoś, o czymś zapomniałem?
Nie, jest w porządku.
Już wszystko powiedziałem, co ważne było na dzisiaj?
No.
Chyba tak.
Poznaliście, widzowie, nowe narzędzia pracy? Yy... Nie, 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 żadna liga. Już na nic mnie nie namówicie, widzowie. Wszystko się klei, kurwa. Ja tak się spociłem na początku.
No, był, był ten. Było dobrze w odcinku.
Dzięki, Kubuś. Taką mi zajebistą mowę motywacyjną dałeś, że się prawie popłakałem.
<laughs> No byłeś mocno emocjonalnie.
Kuba do mnie zadzwonił przed streamem i powiedział, widzowie, że jestem wielki i Friz mi może loda robić.
Tutaj.
I się wzruszyłem.
No w sumie to cytat.
Rację miał.
Nie, widzowie, już... Yy... Jeżeli wszystko powiedziałem, co miałem dzisiaj powiedzieć, jeszcze sobie próbuję przypomnieć, to zakończymy na dzisiaj. Jutro się proszę yy, przerzedzić. Jutro już się zajmijcie własnym życiem, bo, bo jutro będę robił jakieś tam rzeczy nudne i ktoś powie, o, ale nudne i...
Spoko, ja już mam filmiki dla ciebie do obejrzenia, parę i ten.
Co?
I jeszcze jakieś głupoty.
No.
No, pozapisywałem.
Będą dobre reakcje, widzowie, jutro na YouTube'a.
Też coś mogę przygotować z filmików.
Ty, a myślisz...
Ale akcja G T R P, nie uwierzysz.
Napad na bank.
Napad na bank.
No. Will, klej kurwę. Eee, nie no, Luki, jak coś masz, to przygotuj pewnie, będzie mi bardzo miło. Eee, ja jutro mam tylko oglądanie konferencji, coś kurwa, coś zapowiedzi konkursów, przedstawiam Discorda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Eee, tak jak mówię, nic się nie będzie działo tu wielkiego przez dwa miesiące, oprócz tego, co już zapowiedziałem wam, czyli gierka z Lukim, Wysockim, derby, może jakiś I R L i... No i jeszcze będzie jeden stream z rozwiązania tych konkursów.
A kiedy to?
No do końca... Kiedy masz walkę, Kubuś? dwudziesty ósmy?
Tak.
No to pewnie dwudziestego szóstego pojedziemy, no to tak naprawdę mamy dwanaście dni na siedem osiem streamów.
Czy szafkę, Holak?
Mam, dziękuję.
Także no w następne dwa tygodnie, Luki.
O.
Napraw ten jebany Discord, ale ja nie wiem, co się dzieje. No.
Discord jest zlagowany, bo bardzo dużo ludzi doszło, to się wszystko ogarnie na spokojnie.
Widzowie,
Słyszałem, już widziałem, pisali ludzie, żeby, żeby ich skikować, bo im się zbugowało i tak dalej. Nie, nie, to po prostu wszystko z czasem się ogarnie i naprawi, po prostu boty już nie wyrabiają, bo pierdoliło się was kurwa tyle, że nikt o tym nie pomyślał, że coś...
no pięćdziesiąt tysięcy osób w godzinę.
Więcej ludzi się wpierdoliło na Discorda niż w ogóle myśleliśmy, że będzie widzów, no.
No pięćdziesiąt tysięcy osób jest już na Discordzie, co jest wynikiem <laughs> no dość kurwa ogromnym. I nie dość, że boty z Discorda się zlagowały, to sam Discord się zlagował i całe permisje się pobugowały i Discord nie wie, co się dzieje. No rozjebaliście po prostu, widzowie.
Rozpierdoliliście, widzowie, jesteście najlepsi, kurwa, kocham was, to wszystko jest robione dla was. Całe moje życie jest, jest kurwa, dla was.
Mniej niż sto k kończy się.
Śnił mi się ten powrót, kurwa, rozumiesz? Śnił mi się. Śnił mi się, kurwa, tygodniami, człowieku, że mam osiem ka widzów, wszyscy leją ze mnie bekę, a ja, kurwa, skaczę przez balkon.
<laughs> Genialne.
Ale były też takie, że jest y, trzysta, dziwka mi robi loda, a ja mówię same śmieszne rzeczy, no.
Nie, no nie pierdol, że trzysta ci się śniło.
No nie wiem, nie pamiętam, kurwa, to sen był, ale na pewno było w chuj.
A, naprawdę miałeś takie sny, okej, dobra. Myślałem, że to takie
No to zawsze tak jest, jak o
Chyba po rozmowach
przenośnia.
czymś myślisz, no.
ze mną.
<laughs> O kurwa, Holak. Jest aż tak źle?
Co?
Holak, Holak gra w Fortnite'a i ma czterdzieści stopni gorączki, nie?
Jest dramat, a jutro muszę iść kibicować Piotrkowi. Nie ma kurwa, nie lecimy, lecimy.
Ty Holak, ale to przejedź wcześniej.
No. Weź se zrób test, kurwa, na covida.
Robiłem, nie mam, nie mam.
Zrobił.
O, to dobrze, to znaczy, że ja też nie mam.
Mama powiedziała, że nie mogę cię zarazić, Piotrek, i mnie przywiozła.
A to nie jedziesz do mnie.
Jadę.
<laughs> Ja pierdolę, jakbyś na G T A gadał.
No.
Kurwa, przepraszam, ale ja...
Do Lukiego mówisz?
Jadę, jadę. Daj jeepsa.
Dobra. Yy... Nie, widzowie, nic już dzisiaj nie będzie. Yy, jak suchar mi nie przypomni za trzy sekundy, czy miałem coś powiedzieć, to zaraz wam pokażę.
A oprócz tego, co napisałem na generalu, jeśli chcesz, to możesz, ale tak to już wszystko powiedziałeś.
Mm, general?
General na, na czacie.
<laughs> Aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć widzowie, że jest przecena trzydzieści procent z kodem xayoo na G B S dzisiaj.
No.
Daję trzydzieści.
Ksa
A ja,
<laughs>
a, xayoo trzydzieści jest kod, przepraszam.
Marcinku? Ja
No.
To bardzo ważne.
zagadałem, ja też mam twój kod.
A, na, na walce.
No powiedziałem, że nie chcę innego i że kod Xayoo.
O, ja mam jeszcze jedną rzecz.
Dobrze, dobrze.
Mogę przypomnieć o castingu? Na after?
A.
Nie.
Kurwa, nigdy szczęścia.
Znowu będzie lipa z dupeczkami.
Sadkę.
No przynajmniej zawsze mamy się, będziemy się pocierać dupami znowu.
To jest taki moment. <laughs> Ja już mam dość, kurwa, się z tą dupami pocierać.
O, tam. Znowu sobie jadę we wieśniaka.
No ale bo, bo nigdy nie robimy tego kurwa w pełni werwy, Kubuś, tylko zawsze po sześciogodzinnym poszukiwaniu, jak jest posłucha i nie ma, nie ma co skopać, to...
Jak to znowu? <laughs> W ogóle podoba mi się, podoba... <coughs> Podoba mi się, że, że mój slang się przyjął, że kobiety się już nie kocha, tylko kopie. W sensie tak seksualnie, no to jest fajne, nie?
Nie, ale dobrze, nie no, bo, bo to wyszło od tego, widzowie, ja wytłumaczę, że jak ktoś mówi na przykład, ale bym ją skopał, nie?
Jeżeli się druga strona zgadza,
Albo coś takiego, yy, to po prostu jest tak jak wiecie, w, tak jakbyście w community, wiecie, tam takim trochę bardziej nakręconym, kurwa, seksualnie, nie?
to znaczy, że...
Zaczęło się od tego, że oglądaliśmy sobie jakieś panie i tam się, wiecie, na przykład mówi, ale mnie listwę zajebał, no nie?
Polak strefa.
No to jak komuś się jeszcze bardziej podoba laska, no to by ją na przykład skopał. No ale trzeba iść level wyżej, kurwa, aż dochodzi to do ukręcił łeb i przejechał monster truckiem.
<laughs> Ja
Ale to wszystko,
Ja jestem fanem tego
pierdolę.
to wszystko ma tą samą genezę, że po prostu dziewczyna jest ładna.
ostatniego.
I nie, nikt by nie robił takich rzeczy, naprawdę.
No, no.
Jeżeli pojawi się taki slang w przyszłości.
No. Nikt, nikt.
Kobek, Gruby, idę do ciebie, biegniemy do Stewki.
Speedrun kariery? A co, Fifafik, że koniec?
Ty.
Nie no, co ty, to jest dopiero kurwa początek.
Że ban.
Co jest?
Ej, Chinka mnie uratowała. Ona ma taki kabel. To nie będę pożyczał od ciebie, tylko wezmę od niej zaraz, ustawię se kamerę, a u ciebie tylko koszulę wyprasuję, ok?
U mnie...
No i poszą.
Okej, czyli do mnie przyjedziesz tylko, żeby na mojej desce wyprasować koszulę.
Tak, dokładnie.
No pewnie, Piotr, zapraszam, pogadamy sobie jeszcze.
<laughs> No i zajebiście.
A o której będziesz?
Nie ma sprawy.
Bo ja też jak jutro mam tego streama odpalać, to... Nie wiem, czy mam ci prasować na streamie?
No, aha, bo to ty, no jak chcesz, nie, <laughs> nie ma problemu, mogę przyjść do siebie.
No to może widzowie nas, że tak powiem, pokierują, bo ja to nie wiedziałem, co robię, jak dla Japczana robiłem, ale wyszła całkiem prosta.
Wywiad, wywiad, wywiad zrobimy z widzami przed konferencją.
No dobra, ale to o której rzeczywiście byś mógł być, bo...
No jakby mam tam być na szesnastą, to zależy, od której też wstanę. To n- nie wiem, no to który chcesz?
A ile się tam jedzie?
Myślę, że tam to jest, czekaj, zaraz ci powiem.
No tak na oko rzuć, kurwa, szybko. Siu.
Yy, nie wiem, z piętnaście minut chyba?
A, dobra, no to okej, no to będziesz na streamie w takim razie. Się wypracuję ci tutaj.
A my jedziemy z bomby z tobą?
Piotrek.
Tak.
Słucham, co?
My z tobą z bomby jedziemy w jednym aucie?
No nie wiem, jak chcecie, mogę wstąpić.
O której jutro? Nie mam pojęcia, widzę. Będzie to będzie. Jest, jest, jest jeszcze ale rabacik, możecie dodać do przeglądarki pewnie. Coś tam, coś tam skapnie do mojej kieszeni na, na konkursy i na rozwój.
To jak to się nazywa? Expo... Co?
Dobra. To ja spadam, chłopaki, jak nie macie mi co przypomnieć i...
No, dobra, nie ma problemu.
Wyjeżdżamy.
Pa, pa.
No, no. Yy... Dobra, widzowie, no chyba wszystko powiedziałem. Kwintesencja tego streama została, że tak powiem, przekazana. Yy... Nie było mnie dlatego, że po prostu wiecie, jak to jest, już wam mówiłem czemu. Po prostu chcę się rozwijać, ale do tego trzeba wziąć krok wstecz, zobaczyć, aha, robiłem to, to, to źle, będę robił to, to, to lepiej, tu zaplanować i tak dalej, bo jak żyjesz w takim, wiecie, amoku streamerskim, wstajesz, musisz myśleć o kontencie, robić ten content, zasypiać, wstawać, to, to nie ma tego czasu po prostu, ale obiecuję wam, że to, że tak powiem, zaplusuję w przyszłości. Rozpierdolimy polską branżę muzyczną i jakieś kurwa inne branże, nie wiem jakie są jeszcze branże. Wszystkie branże rozpierdolimy. Eee, widzimy się jutro. Tak jak mówię, przyjdźcie, przyjdźcie w trochę mniejszym gronie, bo znowu się będę stresował. A chcę już, że tak powiem, zdjąć maskę fajnego gościa i, i wrócić do, do pato streamerki, małych stóp i dużych kranów. I wyzywają każdego kurwa, kogo widzę. A im mniej osób to wie, tym lepiej. A i tak mi wystarczy, więc jak mogę przy, połączyć przyjemne z pożytecznym, to, to jest w ogóle zajebiście. Yy... Także najlepiej, żebyście zostawili po prostu followki, zwłaszcza ci, którzy Twitcha regularnie nie oglądają. Yy, na YouTubie, na Instagramie. Tam się powinny do... pojawiać wszelkie informacje na temat projektów yy, i wszystkiego, co będziemy robić grupowo, czy co będę robił solowo, konkursów, ogłoszeń wszelkich i tak dalej. Na Discorda też zapraszam. Może jak się odbuguje. Yy, To byłem ja, to było moje stanowisko pracy ulepszone, na którym będziemy się widywać pewnie przez następne miesiące.
Yy... Dziękuję, że, że byliście. Dziękuję, że mnie tak ciepło powitaliście. Yy, zaczynamy, kurwa, z powrotem imprezę. Yy. Jakbym o czymś zapomniał i sobie przypomniał, to, to powiem jutro albo coś. Chyba że będzie coś ultra ważnego, o czym zapomniałem. A teraz mam totalny już ciemność przed oczami. Tak mnie, że tak powiem, przytłoczyła sytuacja, ale pozytywnie. Eee... No co, no super, widzowie, że byliście i super jak będziecie. Zaraz zobaczycie jeszcze wyjebaną scenkę, którą Karol zrobił. Eee... I... I do zobaczenia następnym razem. Jaka była sekwencja? Dziękuję oczywiście za followki, bitsy, subskrypcje, obecność, wiadomości, kurwa, na czacie. Co, za co jeszcze można podziękować widzom? O ty kurwa. Chamie na tym czacie. Musiał się wyróżnić. Eee... Także co? Będziemy się widzieć. Wszędzie się będziemy widzieć, kurwa. Niedługo tam będę z lodówki wyskakiwał. Będę się wam, kurwa, chował w bucie jak wąż u szeryfa Chudego. Zajebiste porównanie? Może być? Od jeden do dziesięciu porównanie. Dobra. Mm, także, no co? Do zobaczenia następnym razem, widzowie. Bardzo było miło was gościć. Widzimy się następnym razem. I następnym, i następnym, i następnym. Już, yy, już was nie opuszczę. Kochani, kocham was. Przepraszam, że mnie tyle nie było, ale musiałem wyprostować swoje sprawy, żeby dojrzeć do dawania wam rozrywki. Cześć i czołem. Trzymajcie się. Po. Po!